Cześć, witajcie. Na dzisiaj ażurek, wiosenne wzory już można zacząć. Słuchajcie, bardzo fajny ażurek, który możecie wykorzystać na każdy wasz projekt, na projekty robione na dwóch drutach, jak również na drutach z żyłką, czy na pięciu drutach, jeżeli będziecie robili przykładowo rękawiczki bez palców, czy takie lekkie, z lekkiej włóczki, cieniutkiej włóczki, kominy, czy skarpetki, obojętnie na co. Ten wzór składa się, liczba oczek jest podzielna przez dziesięć, plus jedno oczko dla symetrii, plus dwa oczka brzegowe. Ja na tym szkicu oczywiście nie mam zaznaczonych tych oczek brzegowych, jest tylko to jedno oczko dla symetrii, a więc macie liczbę oczek podzielną przez dziesięć, plus jedno dla symetrii, plus dwa brzegowe. Jeżeli dziergacie teraz na okrągło, to znaczy na, na drutach z żyłką przykładowo, czy na pięciu drutach, macie liczbę oczek podzielną przez dziesięć, już nie macie tego jednego oczka dla symetrii, nie macie tych dwóch oczek brzegowych. Na wysokość mamy dziesięć rzędów albo dziesięć okrążeń, jedenasty rozpoczynamy znowu od pierwszego. Rzędy parzyste, okrążenia parzyste prze, y, przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutu. I teraz do znaczków. Lewe oczka są zaznaczone na czarno, niebieskie znaczki to są oczka prawe. Natomiast na zielono są zaznaczone narzuty i tutaj na czerwono zaznaczone są dwa oczka razem ze skłonem na lewo, to znaczy dwa oczka przerabiacie razem, ale wsuwając prawy drut pod tylnią ściankę. Natomiast tu są dwa oczka razem ze skłonem na prawo, a więc wsuwacie drut prawy pod przednie ścianki dwóch oczek i przeciągacie włóczkę. Jeżeli będziecie robili teraz w rzędach, to znaczy drugi, czwarty, szósty i tak dalej rząd parzysty, to przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu i one na przykład po pierwszym rzędzie drugi rząd będzie schodził. Tam, gdzie zrobiliście w pierwszym rzędzie lewe oczko, ono zejdzie Wam z drutu jako prawe i tak też je przerabiacie. Tam, gdzie robiliście w rzędach nieparzystych prawe oczko, ono w rzędzie parzystym zejdzie Wam z drutu jako lewe oczko. Narzuty robicie na lewo, te oczka, które przerabiacie razem, również robicie na lewo. Natomiast jeżeli robicie w okrążeniach, to w okrążeniu drugim, czwartym i tak dalej też robicie, jak oczka schodzą z drutu, ale to lewe oczko w okrążeniu drugim schodzi Wam jako lewe oczko, to prawe schodzi Wam jako prawe oczko. Te dwa oczka razem, które robiliście, przerabiacie w okrążeniach parzystych na prawo. Narzuty przerabiacie na prawo, prawe oczko na prawo, lewe na lewo i tak dalej, i tak dalej. Ok? Mam nadzieję, że to wytłumaczyłam na tyle dla tych z Was, którzy są początkujący, że nie będziecie mieli z tym problemu. Ja dzisiaj będę z Wami robiła jeden raport na wysokość i dwa, <clears throat> przepraszam, dwa raporty na, yy, na szerokość. Ten szkic możecie sobie oczywiście przepisać. Jak widzicie, on jest mały, ten szkic, i najprawdopodobniej nie będziecie mieli z nim y, problemu, żeby go tutaj przepisać. Na początku zawsze pokazuję, y, jest zdjęcie, gdzie ten szkic jest zaznaczony. A więc rozpoczynamy. Jedno oczko brzegowe, które zdejmuję. Następnie mamy jedno oczko czarne, to jest oczko lewe. Jedno oczko na niebiesko zaznaczone, to jest prawe oczko. Kolejne dwa oczka przerabiacie razem, ono później będzie skłaniało się w prawą stronę. Ja je przy, zamieniam miejscami, to znaczy tylnią ściankę biorę do przodu, dlatego tylko, ponieważ ja mam całkiem inną metodę y, dziergania, dlatego muszę zmienić te ścianki. Jeżeli wy robicie w ten sposób, y, zaraz Wam pokażę w jaki sposób, to możecie no, bez zmiany tych, tych ścianek, ona nie musi być zmieniona. Zaraz Wam to pokażę. A więc jeszcze raz, bo zeszłam z tematu, jedno oczko brzegowe, jedno oczko lewe, jedno oczko prawe. Dwa oczka razem, wsuwając drut pod prawą, pod przednie ścianki. Następnie macie jeden narzut, jedno oczko prawe. Popatrzcie, normalnie to robi się prawe oczko, wsuwając drut pod przednią ściankę. Ja mam tą metodę taką, że wsuwam pod tylnią ściankę i dlatego muszę zamienić je miejscami, żeby to tutaj ładnie wyszło. Popatrzcie, żeby to tutaj mi bardzo ładnie, czyściutko wyszło, ten skłon. Jeżeli robicie taką samą metodą jak ja, to znaczy prawe oczka pod tylnią ściankę, no to musicie zamienić te, te ścianki. Po tym prawym oczku, słuchajcie, mamy jedno oczko, które przerabiamy na lewo. I znowu mamy prawe oczko Ja może zacznę robić, będę się zmuszała <laughs> robić przod, y, pod przednią ściankę. Natomiast po tym prawym oczku mamy jeden narzut. I mamy dwa oczka razem, wsuwając prawy drut pod tylnie ich ścianki, przeciągamy włóczkę i robimy jedno oczko z tych dwóch, ale ono skłania się tutaj, ten warkoczyk, który powstał z tego, skłania się w lewą stronę. Następnie robicie jedno oczko prawe i rozpoczynacie drugi raport. Jedno lewe, jedno, jedno prawe, dwa oczka razem. Muszę teraz, bo jeszcze od następnego będę już robiła normalnie. Wsuwając drut pod przednie ścianki, jeden narzut, jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, jedno prawe, narzut, dwa razem wsuwając prawy drut pod tylnie ścianki tych oczek, które są na lewym drucie, przeciągacie włóczkę i robicie dwa oczka razem i to się skłania w lewą stronę. Potem macie jedno oczko prawe i po raporcie macie jedno oczko lewe i oczko brzegowe. To był pierwszy rząd, drugi przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. Jesteśmy w trzecim rzędzie. Rozpoczynamy oczkiem brzegowym, następnie mamy jedno oczko, które przerabiamy na lewo, dwa oczka razem ze skłonem na prawo, jeden narzut i dwa prawe oczka. Pierwsze i drugie. Jedno oczko przerabiamy na lewo i znowu mamy dwa prawe oczka. Pierwsze i drugie. Ja się staram za tą, pod tą przednią ściankę robić te prawe oczka, jakoś mi to na razie wychodzi. Jedno, jeden narzut i kolejne dwa oczka, które macie na lewym drucie, wsuwacie wasz prawy drut pod tylnie ścianki tych oczek i przeciągacie włóczkę, robiąc dwa oczka razem i z tego powstaje jedno oczko, które skłon ma w lewą stronę. Kolejny raport, drugi, jedno oczko lewe, dwa razem, pod przednie ścianki tych dwóch oczek wsuwamy prawy drut, robimy jeden narzut, jedno oczko prawe, drugie oczko prawe, jedno na lewo przerabiamy i znowu dwa prawe, jedno i drugie. Jeden narzut, wsuwamy drut pod tylnie ścianki kolejnych dwóch oczek, które są na lewym drucie, przeciągamy włóczkę. I po tym raporcie robię już oczko lewe, to jest dla symetrii, i oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. To był trzeci rząd. Jesteśmy teraz w piątym rzędzie. Jak spojrzycie na szkic, to piąty i siódmy rząd <clears throat> są identyczne. Rozpoczynamy w piątym rzędzie oczko brzegowe, następnie jest jedno oczko na lewo. Później znowu mamy jedno oczko prawe, narzut, jedno oczko prawe, dwa oczka razem pod przednią ściankę, jedno na lewo i dwa oczka razem, wsuwając prawy drut pod tylnie ścianki tych dwóch oczek. Jedno oczko przerabiamy znowu na prawo, robimy jeden narzut i jedno prawe oczko. Raport zakończony, rozpoczynamy drugi raport w piątym rzędzie. Jedno oczko lewe, jedno oczko prawe, narzut i znowu jedno, jedno prawe, dwa oczka kolejne, które są na lewym drucie, wsuwamy prawy drut pod przednie ich ścianki, przeciągamy włóczkę i robimy te dwa oczka razem na prawo. Jedno lewe i wsuwamy prawy drut pod tylnie ścianki tych kolejnych dwóch oczek, co są na lewym drucie, przeciągamy włóczki i robimy dwa oczka razem i to się skłania w lewą stronę. Jedno oczko przerabiamy na prawo, robimy jeden narzut i jeszcze jedno na prawo, a następnie po raporcie jest już oczko lewe i oczko brzegowe. To był piąty rząd. Siódmy rząd jest identyczny jak piąty, a więc mamy oczko brzegowe, następnie mamy jedno oczko, które przerabiamy na lewo, kolejne oczko przerabiamy na prawo, robimy jeden narzut i jeszcze jedno prawe oczko. Następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Jedno oczko na lewo i dwa razem ze skłonem na lewo, to znaczy pod tylnie ścianki. Wsuwamy prawy drut, jedno oczko prawe, narzut i jedno oczko prawe. Kolejny raport, lewe, prawe, narzut, prawe, dwa razem pod przednie ścianki, jedno lewe, I dwa razem drut prawy pod tylnie ścianki wsuwamy tych dwóch oczek. Robimy jedno prawe oczko, jeden narzut, jedno prawe i u mnie jest już lewe oczko dla symetrii. Poczekajcie, bo mi się włóczka skończyła tu. Jedno oczko dla symetrii i oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. To był siódmy rząd. Doszliśmy do dziewiątego rzędu. Jedno oczko brzegowe, jedno oczko na lewo. Następnie mamy dwa oczka, które przerabiamy na prawo. Pierwsze i drugie. Następne dwa oczka wsuwamy prawy drut pod ich przednie ścianki, przeciągamy włóczkę i robimy dwa oczka razem i to skłania się tu w prawą stronę, to ten warkoczyk taki, który tu powstał. Jeden narzut, jedno oczko na lewo. Znowu jeden narzut i teraz wsuwamy prawy drut pod tylnie ścianki kolejnych dwóch oczek, co są na lewym drucie, przeciągamy włóczkę i robimy te dwa oczka razem. Następnie mamy jedno oczko prawe i drugie na prawo. Kolejny raport, drugi, jedno oczko lewe, dwa oczka prawe, pierwsze i drugie. Następnie dwa oczka razem ze skłonem na prawo, wsuwamy drut pod przednie ścianki tych dwóch oczek, co są na lewym drucie, przeciągamy włóczkę. Robimy jeden narzut, jedno oczko lewe, narzut, wsuwamy prawy drut pod tylnie ścianki kolejnych dwóch oczek, przeciągamy włóczkę. Jedno oczko prawe, drugie oczko prawe i po drugim raporcie u mnie jest już oczko lewe i oczko brzegowe. To był dziewiąty rząd. Dziesiąty robicie tak, jak oczka schodzą z drutu. I teraz muszę Wam znowu pomarudzić trochę i przypomnieć, że macie pamiętać o tych narzutach. To jest bardzo ważne. Mi się już, ja sama zrobiłam już nieraz taki błąd, że zapomniałam tam jednego narzutu na przykład i później mi się oczka nie zgadzają. I kombinuję i, i, i muszę pruć, także pamiętajcie, może Was to już denerwuje, że stale mówię o tych narzutach, ale pamiętajcie, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Jeżeli macie wzór, w którym są narzuty, to pamiętajcie, żeby je robić. Zakończyliśmy nasz ym, wzór. Słuchajcie, oczywiście na takim malutkim kawałku to wiecie dokładnie, nie jest to tak dobrze widoczne jak na troszeczkę większym. Mam nadzieję, że będziecie mogli wykorzystać na wasze wiosenne projekty ten wzór. Ten szkic, tak jak powiedziałam, możecie sobie go przepisać, on jest malutki. I już dzisiaj serdecznie Was zapraszam na kolejne moje wideo. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia. Na razie, cześć!